Mili Państwo, sięgam razem z Państwem w głąb papierowej torby w Światowym Dniu Popcornu. Zajadamy się nim ostatnio w ilościach otchłannych, ponieważ znacznie więcej czasu spędzamy na kanapie przed telewizorem z racji pandemicznych. No, trochę ten popcorn przylega do naszych dziwacznych czasów, bo przecież te ziarna kukurydzy poddane działaniu wysokiej temperatury są nadmiernie spuchnięte i powodują, że w garści mamy dużo wszystkiego, ale szybko okaże się, że to jest dużo niczego, które to określenie jakże ściśle pasuje do zawartości programów telewizyjnych, a te oglądamy przecież masowo, zażerając się popcornem w tych czasach. Z historii wywołajmy do tablicy dziewiętnasty dzień stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, z tego oto powodu, iż tego dnia na ekrany polskich kin wchodził obyczajowy film dla młodzieży pod tytułem Beata z Polą Raksą w roli głównej. Film uległ słusznemu zapomnieniu, ale pozostawił w pamięci coś, co nazywamy szykiem w kontraście do pojęcia mody. Tak wtedy, jak i dzisiaj, jeżeli ktoś chce dobrze wypaść, pyta, co się nosi, a nie co jest modne. Czyli co nakładają na siebie panie i panowie, na których nam zależy, których chcemy naśladować. W naszych czasach to celebryci, czy tak zwani trendsetterzy, osoby, które nadają pożądany kierunek modzie i obyczajowi, a my truchtamy w ślad za nimi jak te błędne owieczki. W każdym razie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku taką trendsetterką, czy tego chciała, czy nie, była Pola Raksa, która w filmie Beata nie obnosi niczego sensacyjnego. Zwykła, prosta sukienka, szalik zarzucony od niechcenia na szyję, płaszczyk z postawionym kołnierzykiem, torebka przewieszona na wysokości łokcia, no bo skąd dziewczyna miała wtedy zdobyć coś naprawdę szałowego. Ale taki szyk, ta pozorna niedbałość i ten luz, jaki prezentowała Pola Raksa, ogromnie się wtedy podobał i znajdował miliony naśladowczyń w całym kraju. Tu przypominam, że bywały wówczas i inne trendsetterki, że je tak nazwę. Dziewczęta ubierały się jak Mira Kubasińska z zespołu Breakout, jak Katarzyna Sobczyk, jak Ada Rusowicz, jak Karin Stanek i inne big beatówy, a mamy tych dziewcząt starały się w miarę możliwości nosić jak nobliwe panie, które zapowiadały program w telewizji, jak Edyta Wojtczak czy jak Krystyna Loska. Modę na księgową całego przedsiębiorstwa lansowała Irena Dziedzic. W Wampirzycę ze sfer artystycznych prezentowała Ewa Demarczyk, a cała reszta obnosiła po ulicach tak zwany styl zerowy, czyli różne odcienie szarości. Szary prochowiec, podniszczony ortalion, w okolicach wiejskich waciak i beret z antenką, byle tylko wyglądać jak inni i się nie wychylać. Co za szczęście, że ten korowód szarzyzny oglądamy już tylko na starych filmach, wzdycha z ulgą Wiesław Kot.